O, witam, witam wszystkich zgromadzonych. Dzisiaj druga część Minecrafta. No i muszę wam coś wytłumaczyć, bo umarłem, niestety umarłem, bo mnie zabili ludzie. Znaczy gość mnie zabił, bo pod tym domem byłem, a on mnie zabił po prostu. Jakiś z żelaznym mieczem i klatą żelazną, więc nie miałem szans, bo miałem tylko max żelazny miecz, więc no nie udało się niestety. Ale dzisiaj postaramy się to no po prostu zdobyć to, co tam mieliśmy już. To zaczynamy. Idziemy sobie w świat, bo tu jest spawn oczywiście. No i zobaczymy. Może jeszcze przed nagrywkami tam sobie zabijałem ludzi w ogóle. <laughs> Fajnie było. No. Teraz fajnie by było znaleźć jakieś ity. <clears throat> Tu jest jakaś chata wielka. Może ktoś tu jest? To jest chyba randomowe klocki. No chyba tak. Znaczy taki, no w sumie fajny, ale taki... Tam jest drugie piętro. Wezmę sobie tą ziemię i podbuduję się. A nie tak. Tak. Okej. Teraz to weźmiemy. No i jesteśmy tu już. A tu co było? Nic. No, fajnie. Możemy tu zejść. Tu ktoś się już budował wcześniej. Mógł to wziąć lub coś. Co tam jest? I ty? A, to jest jakiś... <laughs> Popchnąłem go tam, dobra. Dobra, idziemy stąd. Kurde, no szkoda, że zginąłem, bo tyle rzeczy miałem, ale odbudujemy to. Masz skrzynię jakąś tutaj, typku? Chyba nie. A to jest jakiś rozwalony dom. Tak się dzieje, jak się mieszka na spawnie. Jest już w ogóle noc prawie jest. No w sumie już jest.
Nie ma tu jakoś dużo domów, bo... O, tu jest jakaś chata. Tu jest jakiegoś. Nawet chyba jakaś mała wioska tu jest. Tu jest jakiś domek. Tam coś jest, nie wiem co. Jak tu... Fajnie by było, jakby tu były ity jakieś, ale tu nic nie ma. O nie, ona mnie zabije? Nic, nic nie robię. Sojusz, sojusz, sojusz. Ale ja nic nie chcę ci zrobić. Ale co ty mnie bijesz, że ja nic nie zrobiłem? Dobra, zabij mnie już. Szkoda, no. A, bo miałem coś wam powiedzieć, że dzisiaj spróbujemy trochę jakby pozbierać itów i w ogóle tak zrobić jakiś dom itp. Jezus, co się stało? Wpadłem poza mapę chyba. Raczej będziemy tylko ginąć w tej grze. Tu nie ma drzew w ogóle. Dobra, muszę iść, ale nie mogę zrobić cięcia, bo w tej jakby co nagrywam nie mogę robić cięć, bo nie ma jakby takiego czegoś. No ale no, już postaramy się nie ginąć. Co tu jest za chata? Jakiś parkour normalnie. Jest jakieś rozwalone coś. A nie, to było to już. Aha, no. Przypomniało mi się. To jest jakaś chata rozwalona. W sumie to tak jest, bo jak się mieszka na spawnie, to tak jest. Wszyscy, tam jest najwięcej ludzi. Wszyscy niszczą. Deski sobie weźmiemy, bo tu nie ma w tej okolicy. Pozbieramy sobie jedną w sumie. Nie wiem, co to mi zmieni w ogóle, ale... Ważne, że tam był crafting, to weźmiemy crafting też. Fajnie, że tu ludzie się nie biją w ogóle. Tylko tak normalnie grają. Znaczy akurat wcześniej zginąłem. U mnie ta typiara zabiła, bo nie wiem, co zrobiłem. Za nic mnie nie zabiła w sumie, ale no dobra, już jak tak jest, to niech będzie.
Okej, idziemy. O, już zaczynają się drzewa. I ona tam jest. Gdzieś tam. O, tu jest jakaś chata chyba znowu. Tylko niech się mi załadują te. No dobra, taki dom. Nie wiem, czy to dom jest nawet. No ale dobra, no. A to jest z takimi tymi, no to jest nawet bogaty dom, ale zniszczony. <clears throat> O, jest drewno w końcu jakieś, to weźmiemy sobie. Nie wiem czemu, ale to drewno się jakoś strasznie długo kopie. A to akurat nie. Wcześniej to jest chyba chata jakaś. Kogoś. Ma podziemną bazę. Widać chyba. No bo... Czekaj, bo... No jasno tu jest. To chyba on ma pochodnie, nie? To jest drewno, to raczej on tu jest. Tak mi się wydaje, przynajmniej. Jest tu ktoś? Halo? Nie ma. Dobra. Wydawało mi się. Chociaż światło było, to może tam być, ale już dobra. To długo się kopie drewno, ale to jest tak spoko nawet. Nie, też długo się kopie. Chyba nie ma znaczenia. No i co mnie bijesz? Ta dziewczyna znowu mnie bije, co wcześniej. Nie no, porażka. Jezu, ta dziewczyna tylko bije. O Jezu, no. Cały odcinek ona psuje. Już tyle rzeczy miałem, już byłem gotowy tak naprawdę. Idę w inną stronę teraz, tamtą pójdę. Możecie sobie filmik pominąć, jak już tam będę czy coś, bo... No smutek, smutek. W ogóle tak jest, tak ta mapa się w ogóle nie ładuje, beznadziejnie jest. Się zginie. Mam plan zrobić tutaj dom na spawnie, bo w sumie tak.
A, dobra. Na spawnie, bo <clears throat> nie ma tu jakoś dużo ludzi, co zabijają i w ogóle, nie? Więc no w sumie jest okej. Myślałem, że ktoś mnie bije znowu, ale nie. Dobra, co tu jest? Tam jest jakiś dół, nie wiem, nie chcę tam wchodzić. Tam się świeci coś. Nie wiem, tu chyba nic nie ma. A jest coś tam. Jezus. Z bedrock? Co to jest? Już bedrock? No bedrock. Jak ja teraz wyjdę stąd? A, no to sobie dowaliłem teraz. Nice. No to teraz jak zginąć? To jest pytanie. No i co teraz? Nic nie ma. Czekajcie, to ja muszę zresetować się. No i wtedy, bo jakby, sorry, że tak zrobiłem, musiałem tą, bo jakbym kliknął to SC, to już by nagrywanie się skończyło, a ja nie chcę. Chcemy jeszcze coś znaleźć i w ogóle, więc no, nie chcemy od razu już kończyć. A w ogóle nie wiem, ile ten film trwa, ale chyba z 8 minut gdzieś tak czuję, ale no, jeszcze trochę będziecie oglądali ten film. Więc zapraszam do oglądania takiego nudnego w sumie filmu, ale poprzedni był ciekawszy. Ale już nic na to nie poradzę. Nie gadaj, że to jest to znowu, to samo, gdzie ona tam mieszka. Ale ona nie była na pustyni, czy coś, czy czegoś takiego. O, jest drzewo, no to weźmiemy sobie. W ogóle to jest drugi odcinek, zostawcie kilka tam łapek, to będzie trzeci. Mam w planach zrobić poradnik, jak zrobić transmisję na żywo i jak nagrywać w ogóle na YouTube. Takie mam plany.
Jeszcze mam plan zrobić live'a, ale nie wiem jeszcze kiedy. Jak wy to oglądacie w poniedziałek. Ja to nagrywam w środę. No więc tak, w sumie nawet jest ok. Aktualnie jest 20 godzina. 20 godzina, no i to tyle w sumie. O, jakieś ity darmowe. Oni tam się biją. No, bo tam jest... Nie za fajnie się dzieje. Bierzemy sobie wszystkie deski, jakie są, bo wreszcie coś mamy. Patyki sobie stwórzmy. Tylko dwa. Bierzemy ten crafting i idziemy gdzieś dalej się przeprowadzić, bo no, musimy mieć daleko trochę od tych ludzi. Ja myślę, że tutaj gdzieś to będzie dobre miejsce, bo za dużo ludzi tu nie ma, tam był jakiś ten, ale jak wyjdę z gry i wejdę do tego samego serwera, to ich raczej nie będzie już tam. A tu jest chata jakiegoś gościa? Ale no to nie jest chyba chata nawet. Są bloki jakieś randomowo wstawione. Ale tam jest jakaś chata. I dobra, pójdziemy tam w następnym odcinku. W następnym odcinku pójdziemy tam, a dzisiaj przeprowadzimy się o tutaj, obok tych kaktusików. Myślę, że spoko domek na przykład. Znaczy, a te kaktusy nie biją nawet. Tylko rozwalę sobie, żeby na domek. Tam jest kolejna chata. O nie, nie gadaj. Nie gadaj, że to jest tu. Co? Jak ona tu mieszka, to ja... Tu są typy jakieś. Co tu w ogóle się dzieje? Dobra, to ja z tej strony będę mieszkał. Śnieg. Tu jest. Dobra, tu niech będzie. Tu niech... Kolejny? A nie, bo tu jest ten główny taki. Dobra.
Dobra, no tutaj będę się osiedlał, tu, bo no, tu jest nawet ok miejsce. Tak myślę, bo jest dużo, w ogóle to jest takie nawiedzone w sumie miejsce, bo tam jest jakiś krzyż, tam jest jakaś chata tej, co mnie zabiła chyba, bo podobna była. Tam jest jakaś chata, ale chyba opuszczona, ale pójdziemy w następnym odcinku i tak. Dobra, crafting. Czekajcie, tak, tak, tak. Na razie taki mały domek, taki w sumie bunkier. No bo na razie tyle nas stać. Później oczywiście będziemy robić jakieś wypasione domki w ogóle. Więc wyczekujcie. Łopata, tak. I mieczyk, bo miałem przeczucie, że ktoś tu przyjdzie normalnie z jakąś zbroją diaksową i tu przyjdzie i nas zabije. Okej. Bo w sumie jak dalej od spawna, to jest bardziej groźniej. Na spawnie też jest groźniej w sumie, bo... Ale tam jest dużo ludzi, ale oni nie mają mitu, więc nie ma sensu zabijać w ogóle, moim zdaniem. No ale już niech tak będzie. Niech tak zostanie. Jest noc nadal. W sumie tu już zacznę budować. To kończymy już chatę? No dobra, niech to będzie koniec. Ale ja mam plan zrobić to inaczej, ale no na razie niech będzie takie coś. Tu skraftujemy sobie jeszcze. <clears throat> Skraftujemy sobie. Co tu można skraftować? Siekierę. No chodź, siekiera, halo. Halo, siekiera, chodź. Halo, co jest z tym craftingiem? Siekierę, oddajcie mi moje... O, jest, dobra. No ale dajcie mi siekierę, halo. No halo, oddajcie mi ją. Nie chcą mi dać siekiery, no jakieś złodzieje po prostu.
Okej, no to będziemy ręką kopać, bo jak kilofu nie chcą nam... Jezu, siekiery. No to niestety musimy tak robić. Dobra, ostatni kawałek. A tu jest jeszcze? A nie, to jest ziemia. <sighs> Długo się strasznie kopie. To drewno w ogóle. No ale niech będzie już tak, jak jest. Dobra, mamy. To nie jest taka logiczna gra, więc to nie będzie się brało. Drzewo nie zniknie, trzeba sobie sam pomóc. Myślę, że tam ktoś chodzi, a to nie. Mam ziemię? Mam, dobra. To będzie zwykła na dwa. Na baza, taka w sumie taka taka, nie wiem jak to powiedzieć. Taka po prostu klasyczna, później jakąś się zrobi brzozę, możemy sobie. To nie, bo tam jest ten dom, to ja nie chcę podchodzić, bo się boję. W sumie w następnym odcinku tam pójdziemy. Dobra, no skończymy już tą bazę i będziemy się widzieć w kolejnym odcinku. Myślę, że nikt nas nie zabije, bo w sumie lipa by była. Dobra, te dwa drewna wystarczą, już dokończyć bazę. I drzwi zrobimy może jeszcze. Bo no, bez drzwi to w sumie tak słabo. Dobra, mamy naszą bazę tymczasową, ona tak wygląda. No taka marna, ale no co poradzić, już nie mamy itów. Idealnie chyba jeszcze na te wystarczy. Drzwi, bo tak chyba się robi. Dobra, jest, mamy to. Mamy dom. Pierwszy dom, uwaga. 3, 2, 1, go. Mamy chatę nową. Dobra, no to tyle już w tym odcinku. Taki mam skin w ogóle, jakby ktoś pytał. Tyle w tym odcinku, widzimy się w kolejnych częściach Minecraft w Roblox. Do widzenia!